Dwie duże marki, tak?
Derby.
No co, szlagier.
Nieustającej energii życzy FOGO, polski producent agregatów prądotwórczych do pracy ciągłej i rezerwowej. www.fogo.pl.
Klasyk polskiej piłki, a mam nadzieję, że też klasyk polskiego futsalu niedługo.
Od dzieciaka kibicuję Legii, zawsze mecze, co prawda jak ja się rodziłem, to wtedy Legia i Widzew były na topie oboje, a obie drużyny były razem. Później no było już różnie z Widzewem, jeśli chodzi o bycie w Ekstraklasie, no ale ostatnio wrócili i z tego się cieszę, no bo zawsze fajnie oglądać i na trawie te pojedynki, no i bardzo fajnie, że od tego sezonu mogę brać udział na hali jako zawodnik, tak?
Dwie duże marki, tak? Jeśli chodzi o futsalowe, no to dla mnie taki coś specjalny, no bo tu mam dużo przyjaciół, nie ukrywam, z którymi wiele lat grałem w różnych innych klubach, więc taki dla mnie bardzo specjalny mecz, no.
Dla nas to jest mecz o wszystko tak naprawdę. No, może nam się gdzieś indziej noga podwinąć, ale tutaj jak nam noga się podwinie, to na pewno będziemy żałować podwójnie, więc no co, szlagier.
Ja zawsze mózg jest spokojnie, czemu kiedy ja gram, ja zawsze nerwus i teraz ja relaks, spokojnie, spokojnie.
Takie mecze jak dzisiejszy pojedynek Widzewa Łódź z Legią Warszawa elektryzują nie tylko kibiców futsalu, ale także innych dyscyplin sportowych. Dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać, dlaczego warto chodzić na mecze FOGO Futsal Ekstraklasy. Oprócz emocji boiskowych czeka Was ogrom atrakcji. Może pokażemy Wam, co? Chodźcie razem ze mną. Dzisiaj mamy dla Was strefę od naszego partnera firmy Superbet. A co nas tutaj czeka?
Generalnie tutaj mamy rzutki, można wygrać super nagrody, takie jak bidony, szaliki, koszulkę Widzewa Łódź również można wygrać. Na wszystkich uczestników czeka darmowy popcorn. No i cóż, zapraszamy.
Czy był pan na meczu piłkarskim z przymrużeniem oka?
Byłem na meczu, którego nie było niestety. Ale byłem do końca.
A czy planował w takim razie pan tutaj przyjść? Czy to właśnie trochę taka zmiana planów ze względu na pogodę?
Nie, jeden i drugi był zaplanowany już dużo wcześniej.
Spokój, spokój, agresja.
Dawaj, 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 idziemy, idziemy, idziemy.
Dużo rotujecie, za mało do pivota.
Jakim wynikiem zakończył się ostatni mecz Widzewa z Legią Warszawa w Łodzi w poprzednim sezonie?
6-2.
6-2!
Ja tego nie rozumiem, naprawdę. Super próba, brawo! Spokojnie, słuchajcie. Oni nas fokusują tutaj. Teraz uważamy na te podania, tak? Uważamy na te podania. Tutaj musimy być aktywni. Atak na piłkę, żeby Klaus nie miał otwartej piłki.
2,5 minuty odpowiedzialnie w obronie. Kto wygra mecz? Widzew!
Tak jest! Brawo, Witek!